Polish Radio, Chicago.
Zbalansowana energia to zdrowie. Skarb najcenniejszy.
Miałem bardzo mocne bóle. To była po prostu bardzo mocna rwa kulszowa. Takie byli bóle w prawej mojej nodze, że nie mogłem chodzić. Ciężko było chodzić nawet po pokoju. I także nie mogłem spać. Takie bóle były. Dlatego dowiedziałem się o panie Sobieckim i przyszedłem do niego. I już po pierwszym seansie terapii odczułem siebie bardzo lepszy. No i po trzecim seansie to wszystko w porządku.
Jeśli mają Państwo podobny przypadek, zachęcam do skorzystania z bioenergoterapii. Serdecznie zapraszam.